Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Hołownia, a to jest rozmowa Dziennika Gazety Prawnej. Naszą dzisiejszą gościnią jest Gabriela Lenartowicz, posłanka Koalicji Obywatelskiej i przewodnicząca Sejmowej Podkomisji do spraw monitorowania gospodarki odpadami. Dzień dobry, pani posłanko.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Rozmawiamy 14 października, dzień przed drugą rocznicą od wyborów. I chciałabym zapytać w takim razie o plany na tę drugą połówkę kadencji. Jest pani przewodniczącą podkomisji, która zajmuje się odpadami, także może skupmy się właśnie na tym obszarze.
Ten obszar jest też częścią tego spojrzenia, jakbyśmy chcieli popatrzeć nie tylko na gospodarkę odpadami, ale generalnie na gospodarkę, czyli gospodarkę cyrkularną, obiegu zamkniętego, tak żeby odpady w najmniejszym stopniu stawały się odpadami i żeby wracały jako surowiec bądź produkt do obiegu. I pod takim kątem patrzymy na te kwestie, aczkolwiek nie uciekamy od problemów takich zaszłości, z którymi jako kraj, jako państwo musimy sobie poradzić. A te zaszłości, to jest powszechnie przecież artykułowane i przez media, i przez opinię publiczną, to z jednej strony to odpady niebezpieczne, porzucone. I one w dwóch kategoriach mamy z nimi do czynienia i musimy sobie z nimi poradzić. Pierwsze to te wielkoobszarowe składowiska historyczne, tereny zdegradowane, ale właśnie odpadami, to najczęściej niebezpiecznymi. Pozostałości tak naprawdę po liście 90 bomb ekologicznych, które zidentyfikowano zaraz na początku lat 80. W dobie transformacji w naszym kraju. Nie wszystkie zostały usunięte, one są takim wyrzutem sumienia, bo niestety to są odpady po zakładach chemicznych, niezwykle toksyczne i niebezpieczne, które zagrażają przedostawaniu się do wód podziemnych, do skażeniu środowiska, zagrażają tak naprawdę zdrowiu, a czasami nawet życiu ludzkiemu. Takie przykładowe to jest druga część, bo część została już zneutralizowana w postaci sarkofagu po zakładach chemicznych w Tarnowskich Górach. To są odpady po Zachemie w Bydgoszczy, ogromne składowisko. To są odpady między innymi po zakładach Organika Azot w Jaworznie. To są także tak zwane doły kwasowe po przemyśle petrochemicznym w Czechowicach-Dziedzicach. W tych dwóch ostatnich przypadkach wybieramy się z komisją Z komisją na taką wizję lokalną, żeby zidentyfikować tak naprawdę przeszkody prawne, bo to też są technologiczne, ale i finansowe, które nie pozwoliły do tej pory ich usunąć i zaproponować w wyniku między innymi tych takich przykładowych wizytacji wraz z ekspertami, zaproponować rozwiązania, jeśli są konieczne, legislacyjne, które by zmierzały do rzeczywistego rozwiązania tego problemu.
Czyli dobrze, tutaj tylko się dopytam, czyli dobrze rozumiem, że jeden z tych priorytetów na te najbliższe 2 lata to jest to, żeby jakby wypracować rozwiązania legislacyjne, które pozwolą usunąć właśnie te miejsca składowania odpadów, które już od lat po prostu zalegają.
Tak?
To znaczy na ten moment nie wiadomo jeszcze, jak ta propozycja może wyglądać. Teraz tak jakby dopiero zaczną się prace nad tym, żeby takową opracować.
Tak. I to zarówno regulacyjne, likwidujące jakby przeszkody prawne wprost do usuwania tych odpadów, bo tam jest kwestia tego następstwa prawnego i odpowiedzialności w stosunku do tego zanieczyszczającego czasami z XIX wieku, ale także takie rozwiązania prawne, regulacyjne, które sprzyjają do zastosowania nowych, bardziej efektywnych, ale tak tańszych technologii, bo trzeba mieć świadomość, że to są setki miliardów złotych, gdyby w tej chwili w tych technologiach, które polegają głównie na spaleniu, definitywnie usunąć te składowiska. Ale drugim niezwykle pilną problemem z odpadami niebezpiecznymi to są te porzucone, nielegalne, no trudno powiedzieć składowiska, ale takie miejsca zdeponowania nielegalnego odpadów niebezpiecznych. I w ostatnich latach one się nagromadziły w zastraszającej ilości, ten proceder, a wynikał on z jednej strony z luk prawnych w naszym systemie, który pozwalał tak naprawdę z poważnym naruszeniem prawa na przestępczą działalność deponowania, porzucania odpadów zalegających w magazynach i potem nagle znikał ten deponujący i odpowiedzialność pozostaje na właścicielu nieruchomości, a nie rozwiązuje tej sytuacji zmiana, która się dokonała z końcem poprzedniej kadencji. Ówczesny rząd PiS zaproponował taką zmianę w przepisach przerzucającą tę odpowiedzialność tak naprawdę na samorządy, nie dając im żadnych kompetencji, tym bardziej pieniędzy na ten cel. Stało się to w reakcji na pożary tych składowisk, kiedy beczki z niebezpiecznymi chemikaliami stały się niemalże bombami wybuchającymi w tych pożarach i nawet sugerowano, że tu może mieć miejsce jakaś wroga działalność też ze strony nam nieprzyjaznych ośrodków za granicą.
Tutaj rzeczywiście nowy rząd wypracował rozwiązanie, powiedzmy tymczasowe, czy też jakoś szczątkowe, jeśli chodzi o usunięcie części z tych odpadów, ponieważ przeznaczono 400 milionów, zaplanowano na ten rok, jeśli chodzi o usuwanie miejsc składowania odpadów. Natomiast tutaj wszyscy wskazują, że jest to gdzieś kropla tak naprawdę w morzu potrzeb.
To jest kropla w morzu potrzeb i tak naprawdę to jest takie zadanie tymczasowe, bo te środki wyasygnowane z rezerwy budżetowej, one są przeznaczone dla gmin, które zostały obciążone usunięciem tych odpadów wtedy, kiedy one zagrażają życiu bądź zdrowiu.
Mhm.
A tak naprawdę myśmy, i taka będzie, ja będę składała też taką propozycję, że owszem, ten zapis byśmy zostawili jako to obowiązek samorządu do usunięcia, do chronienia swoich mieszkańców, usunięcia tych odpadów, ale jako zadanie zlecone. Bo skoro to jest kwestia bezpieczeństwa. Zapewnienie bezpieczeństwa jest obowiązkiem państwa. Jeśli państwo nie wywiązało się, bo tak naprawdę z powodu luk prawnych bądź problemów ze ściganiem tych przestępców, no, w zasadzie nie wywiązało się z swych obowiązków zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańcom, swoim obywatelom, to w jaki sposób to bezpieczeństwo musi zapewnić w postaci zadania zleconego, sfinansowania dla przekazania samorządom środków, ale jako zadanie zlecone, a nie tylko wsparcie łaskawości swojej, bo to jest daleko za mało i nie jest to systemowe rozwiązanie.
Czyli państwo ma wziąć odpowiedzialność za te miejsca nielegalnego porzucenia odpadów i tak jakby i to sfinansować?
Oczywiście państwo musi wziąć za to odpowiedzialność, także regulacyjną, bo oczywiście w pierwszej kolejności musimy ścigać tych, którzy porzucili te odpady, ale wtedy, kiedy jest to niemożliwe, bądź trzeba zrobić jakby wykonanie zastępcze, czyli ze środków publicznych sfinansować usunięcie, a następnie niezależnie od tego, jak że ściga się jeszcze tego sprawcę. Ale tak jak mówię, to jest konsekwencja tego, że tu państwo jakby zawiodło do tej pory, że taki proceder w ogóle był możliwy i jest trudny do ścigania. Tym bardziej, że My musimy, i tu służby państwa, między innymi Główny Inspektorat Ochrony Środowiska we współpracy z państwowymi jednostkami Straży Pożarnej, ale także wiosiami, zrobił taką inwentaryzację tych miejsc. Ta lista nie jest publiczna całkowicie. Ja ubolewam, bo wnosiłam o to, bo mieszkańcy też powinni mieć taką wiedzę, a ta niewiedza nie stwarza im większego poczucia niebezpieczeństwa niż wiedza, ale przygotować i to w ramach takich zmian ustawowych, które będziemy chcieli proponować z ramienia podkomisji, należy przedstawić, sformułować, zobowiązać też resort do takiej mapy drogowej wyjścia z tej sytuacji, prawda, z podziałem ról, podziałem kompetencji w tym zakresie, ale i podziałem środków finansowych i być może wypracowaniem takich dobrych praktyk technologicznych w usuwaniu tych odpadów, bo nie jest rozwiązaniem próba, że tak powiem, sprywatyzowania de facto spalania tych odpadów jako bardzo intratnego w domyśle technologii. Swego czasu minister Ozdoba miał taki pomysł właśnie, że w związku z tym, że spalarnie odpadów te prywatne to jest bardzo kosztowne, to my z Orlenem wybudujemy takie publiczne spalarnie i będziemy kierować te odpady tylko do tych spalarni, napędzając pewną koniunkturę.
No właśnie, bo co...
No nie jest to odpowiedź. Spalanie jest w tym przypadku oczywiście najbezpieczniejszą metodą, ale i najdroższą i ostateczną. Powinniśmy w pierwszej kolejności też promować czy zaproponować sposób takie technologie, które będą i skuteczniejsze, i tańsze.
A z drugiej strony nie jest też jakoś tajemnicą, że moce przerobowe spalarni odpadów niebezpiecznych stricte rzeczywiście są ograniczone i tutaj pani ministra Sowińska również wskazywała na to, że jest to jeden z ograniczników, jeśli chodzi o właśnie usuwanie tych miejsc odpadów niebezpiecznych, więc pytanie trochę, czy widzi pani alternatywę w takim razie do spalania tych odpadów niebezpiecznych, czy właśnie czy to nie jest, czy ta moc przerobowa nie jest aż takim dużym problemem?
Z informacji, które ja mam jeszcze wcześniej zbieranych, to nie jest problem mocy przerobowych spalarni odpadów niebezpiecznych. To jest kwestia też tego, co spalamy i przepraszam, ale nie wyłączyłam.
Co spalamy i w jakiej technice, bo czasami moce przerobowe wynikają z tego, że pewien rodzaj odpadu niebezpiecznego musimy mieszać z innym, żeby go skutecznie spalić, żeby miał odpowiednią też wartość kaloryczną. To są dość trudne rzeczy, ale przede wszystkim należy pomóc zidentyfikować i uruchomić, wdrożyć nowe technologie, które pozwolą na lepsze rozwiązania. One są zgłaszane, tylko też trzeba się przyjrzeć pod kątem regulacyjnym, jak zaakceptować, jak zatwierdzić te technologie jako skuteczne. Tu też to wymaga też wsparcia ze strony państwa, bo inaczej sobie z tym nie poradzimy. I to jest jakby jedna rzecz, rozstrzygnięcie tych już porzuconych odpadów, ale przede wszystkim ja swego czasu przygotowywałam takie rozwiązania, które będę chciała też na podkomisji przedstawić, regulacyjne, które pozamykają te furtki w prawie, które mamy, które pozwoliły na ten proceder i nadal pozwalają.
A w jaki sposób zamknąć te furtki?
Przede wszystkim zasadniczą rzeczą jest skrócenie czy nawet zmodyfikowanie problemu magazynowania odpadów. Bo to jest ta furtka, która pozwala w warunkach niezgodnych z wymogami składowiska magazynować odpady i to magazynują na przykład firmy, które natychmiast, czasami nawet słupy, ktoś, jakaś osoba, która nie dysponuje specjalnymi zasobami, mówiąc łagodnie, okazuje się, że dowiaduje się potem, że jest prezesem jakiejś spółki, prawda, która zniknęła, a wcześniej wydzierżawiła jakiś magazyn i tam zdeponowane zostały porzucone w takich mauzerach na przykład odpady po produkcji zbrojeniowej. Przecież mieliśmy
Czyli jak tutaj ograniczyć właśnie możliwość...
przede wszystkim magazynowanie wedle tych propozycji, które ja zgłaszam, powinno być ograniczone tylko do magazynowania przy produkcji, czyli naturalne magazynowanie odpadów w procesie produkcji bądź w procesie unieszkodliwiania, recyklingu, utylizacji. Jeśli chodzi o magazyn, i wtedy będzie to spełniało te same warunki, ta decyzja będzie jak bądź to recycling, bądź to produkcja. I w takich warunkach będzie składowane. A składowanie, magazynowanie w transporcie, które byłoby niezbędne do gromadzenia jakiejś ilości, technologicznie, procesowo, musiałoby się odbywać w takich warunkach jak składowisko, a nie jak obecnie, że to Jest tylko tytuł do nieruchomości.
Rozumiem w takim razie, że właśnie praca podkomisji będzie się skupiała między innymi na kwestii odpadów niebezpiecznych, ich składowisk i zapobieganiu powstawaniu. Natomiast to, co już się wydarzyło, ostatnio 2 tygodnie temu mieliśmy premierę systemu kaucyjnego. I tutaj jakby chciałabym zapytać, czy są planowane zmiany w systemie kaucyjnym? Może trudno o tym mówić w kontekście systemu, który dopiero co wszedł w życie, natomiast jedną z kwestii, która się pojawia, to jest uwzględnienie szkła wielorazowego, jednorazowego, wielorazowego, natomiast nieuwzględnienie w systemie kaucyjnym szkła jednorazowego użytku. I tutaj pojawiają się takie głosy, że być może powinno być wręcz na odwrót, ponieważ to szkło jednorazowe zazwyczaj zaśmieca nasze środowisko. Pytanie, czy według pani posłanki jest taka potrzeba, czy planowane są i możliwe zmiany w systemie kaucyjnym?
System kaucyjny, który został zapoczątkowany, bo nawet nie całkowicie wdrożony od 1 października, on budzi wiele, wiele kontrowersji, bo proszę zauważyć, że te frakcje, które są zbierane w tym systemie, to nie są opakowania, które widzimy porzucone w parkach, w rowach i tym podobnych, czyli butelki PET, które oczywiście my poziom recyklingu mamy zbyt niski w tym systemie workowym w stosunku do tego, co nas w najbliższym czasie będzie obowiązywało, co też przewiduje dyrektywa Single Use Plastic, ale generalnie one są zbierane. Puszki aluminiowe też nie widzimy, żeby one się pojawiały gdzieś i zaśmiecały.
Czasem widzimy, niestety.
Ale jeśli chodzi o puszki aluminiowe w nie aż tak dużym stopniu, bo jedna i druga frakcja, opakowanie, jest pożądanym surowcem wtórnym, jak to się kiedyś mówiło, i z tego tytułu też bardzo ubolewają systemy komunalnej zbiórki, bo to był znaczący przychód, który obniżał koszty gospodarki komunalnej. Ale mamy butelki szklane wielokrotnego użytku, które tak naprawdę opatrzone kaucją już dawno są. One tylko, to jest taki tradycyjny, dawny system kaucyjny, a nie ten, który teraz jest wprowadzany. Z tym, że te butelki wielokrotnego użytku, one będą, ta część kaucyjna będzie obowiązywać od 1 stycznia przyszłego roku i bardzo wiele wprowadzających producentów przede wszystkim apeluje o to, żeby jednak zdążyć i spróbować zastosować dobrowolność wejścia do tego akurat systemu kaucyjnego, a pozostawienie tego starego, żeby był wybór. Dlaczego? Dlatego, że szkło wielokrotnego użytku jest takim najbardziej pożądanym z punktu widzenia gospodarki odpadami i gospodarki obiegu zamkniętego opakowanie. Zwrot tych butelek, no to powyżej 95% wraca do producentów napoi, bo to jest głównie piwo, ale także wody mineralne i tym podobne. Więc nie ma jakby obawy, że ono znajdzie się poza systemem, a jednocześnie jest to obiekt najtańszy, bo trzeba by zrezygnować ewentualnie z tych paragonów, ale one są opatrzone kaucją, wracają w tym samym sklepie, w którym zostały nabyte i wracają do tego producenta. Ci producenci zakupili systemy do tych opakowań, mycie tych opakowań. To są drogie, ale bardzo skuteczne też metody na właśnie obniżenie kosztów i zmniejszenie presji na środowisko. Tymczasem od 1 stycznia wedle tych regulacji, które mamy, te butelki będą oddawane w każdym sklepie i gromadzone we wspólnych magazynach i stamtąd dopiero mogą być rozdysponowane do tych, którzy je wyprodukowali i którzy je napełnią, żeby one mogły wrócić do obiegu. To znacząco cały cykl podraża, komplikuje.
Czyli pani popiera rzeczywiście tę inicjatywę, znaczy ten apel producentów?
Wydaje się, że to jest bardzo racjonalne rozwiązanie. Należy, zwłaszcza że już w tej chwili mamy sygnały, że ci producenci będą się wycofywać z tych wielokrotnego użytku opakowań, a zgodnie z rozporządzeniem PPWR będziemy musieli mieć niedługo 10% opakowań zwrotnych na półkach, więc skąd je weźmiemy?
A skoro popiera pani posłanka ten apel właśnie przedsiębiorców, to czy tutaj planuje pani jakąś inicjatywę poselską w tym zakresie?
Będziemy chcieli zwrócić się bądź z dezyderatem, a może nawet z projektem takiej zmiany, bo zachowanie szkła wielokrotnego użytku w systemie kaucyjnym jest dobre, ale niech ono pozostanie dla tego, do czego zostało stworzone. A ten pomysł został stworzony pod kątem jednolitych, jednakowych, wystandaryzowanych opakowań, które niezależnie czym są napełniane, mają ten sam wymiar, te same parametry i po prostu nie będzie problemu zwrotu już do konkretnego producenta, konkretnego typu. Więc jeśli ktoś będzie chciał wprowadzać opakowania standardowe, jednakowe, tak jak kiedyś było, ci tak bardziej dorośli jak ja to pamiętają, że zarówno półlitrowe butelki szklane były napełniane czy to nawet alkoholem, czy to octem, czy czym bądź, były jednakowe. Podobnie było z innymi produktami i wtedy zwyczajnie one po prostu nie musiały być bardzo specyficznie segregowane do poszczególnych kartoników i odwożone do tego producenta. A ten system, skoro jest skuteczny, ten tradycyjny, mógłby pozostać do czasu, dopóki producenci w taki sposób zbierają i jest to korzystne.
Ale tutaj czasu rzeczywiście na zmianę jest niewiele, no bo tak naprawdę, tak jak pani posłanka powiedziała, te systemy dotychczasowe mogą obowiązywać do końca tego roku, więc czy taka ustawa, taki projekt jest już przygotowany, czy będzie przedstawiony jakoś w najbliższym czasie, no bo to by musiało się już wydarzyć.
Jest propozycja, żeby w najbliższym czasie projekt jest przygotowywany, bo to jest jakby niewielka zmiana przepisów, która zakłada taką dobrowolność i jest przygotowywany i będziemy,
Ale to przez kogo? Przez Koalicję Obywatelską, czy...
to znaczy jeśli już, to będziemy chcieli, bo to strona i branża, i strona społeczna postuluje rozważenie tych rozwiązań. Będziemy chcieli je na podkomisji zaprezentować i zaproponować, że mógłby to być projekt komisyjny, całej komisji, bo tak możemy go składać, całej Komisji Ochrony Środowiska.
Tutaj ministra Sowińska wypowiadała się jednak negatywnie na ten temat, to znaczy na temat tego, żeby utrzymać dotychczasowe systemy tego obiegu, dlatego że wskazywała, że spowodowałoby to między innymi to, że byłoby parę tak jakby systemów kaucyjnych działających równolegle, co też by w pewien sposób mogło spowodować pewną dezorientację wśród konsumentów. Do tego sklepy też muszą oferować w przyszłości określony tak jakby liczbę opakowań, procent opakowań w butelkach wielorazowego użytku. No i być może tutaj byłoby to utrudnione w przypadku niektórych placówek.
Ja uważam, że jest wręcz przeciwnie. Uzyskanie tego poziomu opakowań wielokrotnego użytku przy zachowaniu takiego systemu, jaki został zaproponowany, będzie najtrudniejsze. Bo tak jak mówię, branża się będzie wycofywać, bo to będzie bardzo, bardzo drogie i przejdzie na butelki szklane jednorazowego użytku, które nie są opatrzone systemem kaucyjnym.
To na sam koniec dopytam, czy w takim razie butelki szklane jednorazowego użytku powinny być objęte i czy właśnie planują Państwo w tym zakresie też propozycje?
Tu trzeba to rozważyć, bo tak jak mówimy, system kaucyjny obligatoryjny dotyczy tylko opakowań jednorazowego użytku i to plastikowych, wtedy, kiedy nie osiągamy odpowiedniego poziomu recyklingu. Generalnie to, co mówimy, że wiele krajów już od dawna go ma, to były systemy kaucyjne, które były dużo wcześniej wprowadzone przed rozszerzoną odpowiedzialnością producenta. W tej chwili wprowadziliśmy, trzeba go w tym zakresie doskonalić, ale jeśli chodzi o szkło jednorazowego użytku, trzeba się zastanowić, jak osiągnąć najwyższy poziom recyklingu, bo do tego służą regulacje. One nie służą do zbierania opłaty, jak próbuje się w przypadku ROP zaproponować, i przerzucania z jednego worka do drugiego, tylko służą osiągnięciu pewnego celu. A tym celem jest recykling szkła jednorazowego użytku. I zastanówmy się, czy ten najwyższy poziom osiągniemy przez wprowadzenie go do systemu kaucyjnego, czy doskonaleniu systemu zbiórki szkła w tym systemie workowym. Ja myślę, że te analizy powinny być przeprowadzone. Na pewno największym wyzwaniem jest zasypanie, tak naprawdę wypełnienie luki inwestycyjnej w zakresie instalacji nowoczesnych, innowacyjnych, które będą sprzyjały recyklingowi i takie przygotowanie rozszerzonej odpowiedzialności producenta, która metodami finansowymi będzie stymulować ten cel, jaki mamy osiągnąć, czyli mniejszą liczbę opakowań, mniejszą presję na środowisko, mniejszą presję na środowisko ze strony opakowań, dlatego że będą łatwo i tanio recyklowalne. I mniejszą presję na budżety domowe, bo na koniec i tak to konsumenci, to obywatele będą płacić. Czy to w roli konsumentów, czy to w roli opłaty mieszkańców opłacających opłatę tak zwaną śmieciową.
W takim razie będziemy obserwować te prace dalsze, a dzisiejszą gościnią rozmowy Dziennika Gazety Prawnej była Gabriela Lenartowicz, posłanka Koalicji Obywatelskiej i przewodnicząca Sejmowej Podkomisji do spraw monitorowania gospodarki odpadami. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.